Dlaczego w Cronos The New Dawn nie ma polskiego dubbingu? Dlaczego doświadczamy paradoksu? Z jednej strony to jedna z najbardziej polskich gier ostatnich lat, a z drugiej strony momentami tego nie czujemy przez kompletnie niepasujący angielski dubbing. Z czego mogła wynikać decyzja, że twórcy nie nagrali polskiego dubbingu? Na te pytania spróbuję odpowiedzieć w tym filmiku, więc klasyczna łapka w górę dla zasięgów i lecimy z tematem. Ostatnio ukończyłem jedną z najlepszych polskich gier ostatnich miesięcy. Mowa oczywiście o Cronos The New Dawn, który pojawił się na rynku niedawno, na początku września. Zapewne o tej grze nagram kilka materiałów, bo myślę, że ona na to jak najbardziej zasługuje. Bo naprawdę w tej grze podobają mi się niemalże wszystkie elementy. Wysoki poziom trudności, rewelacyjnie zaprojektowane poziomy pod kątem struktury i detali, gęsty, naprawdę gęsty klimat, ciekawa historia i niezłe twisty. No i przede wszystkim setting. Postapokaliptyczna Nowa Huta, czyli część Krakowa, osadzona w realiach PRL-u. Po prostu prawdziwa uczta dla koneserów gier, survival horrorów i osób, które przynajmniej trochę pamiętają końcówkę XX wieku w Polsce. Wszystko tak naprawdę dla mnie byłoby niemalże idealne, ale jest jeden mały tyci problem. Gdzie jest polski dubbing? To pytanie, które chyba zadają wszyscy gracze w Polsce, recenzenci i twórcy, którzy mieli styczność z tą grą. Tak, mamy tutaj pewien paradoks. Mamy polską grę, polskiego studia z Krakowa, Bloober Teamu, który w ostatnich latach zajmował się m.in. odświeżaniem serii Silent Hill. To właśnie oni rok temu wypuścili remake drugiej części Silent Hilla, no i przymierzają się do stworzenia remake'u jedynki. Mamy oczywiście polski setting, Nowa Huta, dzielnica Krakowa, mamy polskie graffiti i napisy na ścianach, mamy polskie gazety, mamy polskie notatki, oznaczenia, symbole, wszelkie inne przedmioty nawiązujące do lat 80. w Polsce. Ale gdy przechodzimy do dialogów, to słyszymy angielski dubbing, który kompletnie się do tego wszystkiego nie klei. Naprawdę nie jestem w stanie tego w żaden sposób zrozumieć, dlaczego twórcy nie zdecydowali się na nagranie polskiej ścieżki dźwiękowej i chyba żaden argument mnie nie przekona do tego, że nie warto było w ten aspekt zainwestować już na premierę. Naprawdę mega szanuję pracę studia Bloober Team z Krakowa. Chłopaki, zrobiliście kapitalną robotę z Silent Hillem. Teraz zrobiliście rewelacyjną robotę, jeżeli chodzi o Cronos The New Dawn. Ale liczę, że decyzja z pominięciem polskiego dubbingu to była tylko taka wpadka i uda wam się to nadrobić. Mam nadzieję, że kiedyś tego dubbingu polskiego się doczekamy. Oczywiście brak polskiego dubbingu raczej negatywnie nie odbije się na sprzedaży Cronosa za granicą. Swoją drogą ta sprzedaż jest całkiem niezła po premierze, tym bardziej biorąc pod uwagę, że Cronos akurat wstrzelił się w tym samym czasie co Hollow Knight. Sama firma poinformowała, że 3 dni po premierze sprzedano już ponad 200 tysięcy kopii gry Cronos The New Dawn, co jest bardzo fajnym wynikiem oczywiście. Natomiast troszkę się boję, że brak polskiego dubbingu może nieco odbić się negatywnie na sprzedaży tej gry w Polsce. Myślę, że wielu graczy, spoglądając na recenzję, mogło z niesmakiem spojrzeć na to, że jednak tego dubbingu polskiego nie ma. I tutaj nawet nie mówię o takiej krótkofalowej perspektywie, o tej perspektywie premierowej, ale myślę, że w długofalowym horyzoncie i w takiej perspektywie budowania całej serii całego uniwersum, to naprawdę by się przydało. Na pewno w Polsce hype byłby jeszcze większy i pewnie jeszcze więcej osób wkręciłoby się w to uniwersum, które myślę, że warto rozwijać, bo jest naprawdę bardzo intrygujące i ciekawe. No i przede wszystkim tajemnicze, bo tam wciąż jest dużo zagadek do rozwiązania. Sam pewnie planuję przejść tę grę jeszcze parę razy, aby to wszystko dobrze ogarnąć, każdy aspekt tej gry. Widziałem pewne negatywne głosy w komentarzach czy pod recenzjami, że to jest troszeczkę takie olanie polskich graczy, że to jest takie niefajne zachowanie w stosunku do Polaków. Ja aż tak daleko bym nie wysnuwał tych teorii i ja tutaj bardziej widzę, że to była taka nieprzemyślana do końca decyzja, moim zdaniem. Ale oczywiście wy możecie się nie zgadzać, napiszcie w komentarzu swoją opinię na ten temat. No ale zastanówmy się, dlaczego twórcy w ogóle taką decyzję podjęli. Jak nie wiadomo, o co chodzi, to zwykle chodzi o pieniądze, ale czy pieniądze w tym przypadku naprawdę odgrywałyby tak dużą rolę? Osobiście nie znam się na tworzeniu gier, nie wiem, jakie są stawki dubbingowe, ale trzeba sobie jasno powiedzieć, w Kronosie dialogów mamy naprawdę niewiele. Występuje zaledwie kilka postaci i tak naprawdę potrzeba by było pewnie z kilka osób, które by były w stanie nagrać dosyć skromne ścieżki dialogowe. Też raczej nikt nie oczekiwał, że do tej produkcji zostaną zatrudnieni aktorzy z najwyższej półki. No nie czarujmy się, to nie jest Cyberpunk, to nie jest też Wiedźmin. Poza tym myślę, że od Bloober Team możemy spodziewać się nieco więcej. Oczywiście to nie jest studio na miarę CD Projekt, ale jednak no to jest studio, które współpracuje z Konami, realizując projekty związane z Silent Hillem. I myślę, że sytuacja finansowa tego studia nie jest tak zła, żeby nie było w stanie zatrudnić chociażby kilku osób do nagrania fajnego dubbingu polskiego. Być może napięty grafik związany z odświeżaniem Silent Hilla sprawił, że no nie było czasu na nagranie dubbingu. Być może też twórcy mają jakieś inne plany związane z Cronos The New Dawn, o czym przekonamy się w kolejnych miesiącach. Mam nadzieję, że w tych planach będzie jednak dogranie polskiego dubbingu, bo nadal w to wierzę. Naprawdę jestem ciekaw kolejnych wypowiedzi ze strony studia i w ogóle jestem ciekaw, czy ktoś zapyta Bloober Team odnośnie tego dubbingu, dlaczego taka decyzja padła. Na razie żadnej takiej wypowiedzi nie widziałem, poza tym, że oczywiście Bloober Team chwaliło się wynikami finansowymi po całkiem udanej premierze. Także na sam koniec, nadal wierzę, że polski dubbing w końcu się pojawi, bo ta gra absolutnie na to zasługuje, ze względu na wysoki poziom, ze względu na duże zainteresowanie w naszym kraju, ze względu na ciekawe uniwersum, ze względu na ciekawy poziom trudności, no i też oczywiście ze względu na to, że jednak dużo graczy zainteresowało się tym tytułem mimo napiętego harmonogramu, no i ze względu na to, że gra osiągnęła całkiem niezłe wyniki w recenzjach. Chociaż zdaję sobie też sprawę, że ta gra nie będzie dla wszystkich, no bo nie czarujmy się, survival horrory nie są aż tak popularne, ale mimo wszystko na pewno wiele osób się zainteresuje tym tytułem. Szczególnie tę grę polecam osobom, które mieszkają w Małopolsce, w okolicach Krakowa, szczególnie w Nowej Hucie, no i też polecam graczom nieco starszym, którzy jeszcze gdzieś tam pamiętają lata 80., 90.
może początek XXI wieku, bo na pewno znajdą w tej grze sporo fajnej nostalgii. No dobrze, to wszystko w tym materiale. Napisz w komentarzu, jakie jest twoje zdanie odnośnie braku polskiego dubbingu w tej grze. Czy myślisz, że ten dubbing się jeszcze pojawi? W ogóle, jakie są twoje odczucia związane z Cronos The New Dawn? I czy brak polskiego dubbingu był dla ciebie rozczarowujący? Ja tymczasem dziękuję serdecznie za uwagę i zapraszam na inne filmiki na moim kanale. Dziękuję również wszystkim wspierającym na Patronite i Tipply. To dzięki wam mogę poświęcać swój wolny czas na tworzenie coraz lepszych materiałów. A jeżeli chcesz dołączyć do grona patronów, to sprawdź odpowiedni link w opisie.